Jesteś tu z nami?
Jesteś zmęczony? Chcesz, żeby cię zostawić w spokoju?
Tutaj idzie wejść do góry.
A tu jest wszystko elektryka. Obiekt monitorowany.
Monitorowany całą dobę.
No tu są kamery.
A no to co z tego? Już wleźć idzie.
Ale chuj, jeszcze alarmu nie uruchomił.
Nie no kaj. A, tu jest zamknięte. Informacja. O, fajne. Łukasz został na dole. My idziemy do góry zobaczyć. Ale bardzo piękny obiekt. Fajnie wyremontowany, zadbany. No, powiem, że włodarze postarali się tu. Wszystko jest z czujnikami ruchu. Bardzo fajnie zrobione. Nawet nie potrzebuję latarki świecić. O, pięknie. Także widzowie, jesteśmy już w tej wieży, która prowadzi do góry, na górę tego kościoła. Pisze tabliczka, że można zwiedzać ją. Nie dzwonili mi do tego włodarza, ale myślę, że się on nie obrazi. My tu przeprowadzimy malutkie badanie paranormalne, zobaczyć, czy całkowicie zniszczony. Tak więc idziemy do góry, zobaczymy, co tam u góry będzie, jak to będzie wyglądać. Łukasz jest na dole.
A my idziemy do góry i zobaczymy, jak tu wygląda ta. O, ale piękne okno. Super. Piękny widok. Bardzo to mnie cieszy, że jest tak zadbany widok i nie ma żadnych malowideł i wszyscy o tym dbają. Tu też jest otwarte u góry. Można wyjść, zobaczyć sobie. O, tu jest zamknięte, ale... O, masakra. Boże święty. Jak tu wejść? Ostrość. Tam jest moje auto. Oho. Stoi. A tu jest cały widok. Tu jest widok na całą okolicę. Tu jest widok na całą okolicę. Fajnie, nie? Ale wysoko. Zobaczcie się. Nie wiem, czy wy to widzicie tu. Tu moją lancą przyświeca. A tu jest wewnątrz tego kościoła. Tam. W tym kościele jesteśmy. Tam jest jakaś antena. Bo już teraz w środku zobaczyć. Idzie wejść normalnie. A więc patrz, jak tam fajnie jest. U góry. O dobra, może zaczniemy tu już coś badać. Przychodzimy tu z szacunkiem do tego miejsca.
I chcemy tutaj zrobić, zapytać się, jakie tu była historia i co się tu wydarzyło. Nie chcemy tutaj nikogo obrażać ani wzbudzać. Wyciągnę teraz takie urządzenie, które nazywa się K2. One pozwoli ci się z nami skomunikować. Tutaj mam w ręce urządzenie, które pomoże ci się z nami skomunikować. Jak widzisz to urządzenie i chcesz nam przekazać, czy tu się wydarzyła jakaś tragedia, możesz dać do zielonej lampki, tej pierwszej, albo do żółtego. Jak jest tu ktoś z nami, przychodzimy w pokoju. Chcemy się zapytać, czy coś się tu stało. Oprócz tego był skok, czy mi się wydawało? Oprócz tego szerszenia chciałem się zapytać, czy coś tu się wydarzyło. Możesz pozyskać z tego urządzenia, którym jest ta latarka, i dać jakąś lampkę żółtą, czerwoną, jaką chcesz. Ten szerszeń on nie do tu za spokoju. Dobra, na razie wyłączymy, idziemy gdzie indziej. Na razie nie włączą światła, no bo ten szerszeń tutaj loto. To jest cmentarz razem z kościołem. Opuszczony, ale dbają o niego mieszkańcy tutaj tej okolicy. Wycinają krzewy i tak dalej, i tak dalej. No i widać, że tu nie ma żadnej aktywności, bo nawet nic się nie pokazuje. Czyli miejsce, jak widzicie, jest czyste. Takie stare drzewo jest. Patrzcie, tu są nagrobki. Są zniszczone totalnie. Takie stare drzewo jest. Patrzcie, tu są nagrobki. Są zniszczone totalnie. Tam jest ta góra całego tego.
Ładny, ładny, ładny kościół. Bardzo ładny. Patrzcie, jaki zarośnięty nagrobek stary. Wyłączę chwilę światło, bo auto jedzie. Tak widzicie, K2, spokój. Czy jest ktoś z nami tutaj teraz? Czy ktoś się chce z nami skomunikować? Przychodzimy w szacunku. Z szacunkiem. Czy ktoś chce się z nami skomunikować? Przychodzimy tutaj całkowicie z szacunkiem. Do tego miejsca. Dziękuję. Dziękuję, jak mnie słyszycie i dziękuję, że wy tu jesteście. Już stąd odchodzę, nie będę was dręczył. Cisza jest. Takim SLS-em będzie. Czy coś się tu nam pokaże? Przejdziemy naokoło ten cmentarz. Tutaj są groby. Tutaj ten grób taki zarośnięty. O nic, SLS nic nie pokazuje. Tak więc widzicie, no, jest to cmentarz razem z kościołem, który jest zniszczony w 5 roku. Tutaj były ciężkie walki. Tak więc nie możecie się tutaj spodziewać, że coś tu będzie, bo to jest święte miejsce, jakby nie było, które jest spokojem dla tych dusz. My tylko przyszliśmy z szacunkiem i sprawdzić. Łukasz, co tam słychać? Może to właściciel, a nie Łukasz. Łukasz! Co tam słychać, Łukaszu?
Ustawiłem kamerę z siatką w środku kościoła i zrobiłem pierwszą taką sesję z K2, ale póki co cisza.
No. No tu jest ogólnie cisza. O, o.
Coś tu się pokazało, ale nie wiem, czy to przez ciebie nie przeleciało. Był skok.
Czy jest tutaj ktoś z nami, oprócz mnie i Roberta?
O, uciekło. Jesteś tutaj?
Nie musisz się nas obawiać, przychodzimy w pokoju. Nie mamy zamiaru wyrządzić ci nic złego, chcemy tylko nawiązać kontakt.
Szacunkiem.
Chcielibyśmy się dowiedzieć, czy jest coś tam po drugiej stronie.
Coś.
Śmiało, nie obawiaj się. Możesz podejść do urządzenia, które trzymam w ręce. Jak się zbliżysz, to ja to zobaczę.
Podejdź do tego urządzenia. Nie bój się go. A drzewo to może chytać. Jedni twórcy twierdzą, że to jest dobry. No widać, że tam jest jakaś postać jest. Jedni twórcy, że nie jest dobry. Nie wiem do końca, nie mogę powiedzieć o tym aplikacji nic. Testuję ją na razie. Jak widać.
Znaczy to jest też tak, że byt jak reaguje na jeden sprzęt, niekoniecznie musi na drugi.
No właśnie.
Więc może być tak, że mapuje ci postać jakąś SLS, a nie ma skoków na K2 na przykład.
Ale był przed chwilą skok.
I tak się często zdarza.
Jak tutaj widzę, my cię widzimy, my tu przyszli z szacunkiem. Wyłączymy lampy teraz i daj do żółtego przynajmniej. Daj do żółtego. Nie bój się nas, my tu przyszli z szacunkiem. My wiemy, jaka ta tragedia była tu kiedyś.
Lekki skok był tam u ciebie.
Delikatny taki.
No. No jest tutaj. Jest tutaj, bo ewidentnie tu w tym miejscu był ktoś. No jest tu, jest, jest.
Okej, K2 na razie cisza.
A połóż ją tam.
Gdzie?
W ten róg, co on tam jest.
Który dokładnie?
Tu, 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 tu na te kamienie. Na ten murek. Tak. Dobra, to Łukasza i ciało.
No skoro mnie zmapowało, to znaczy, że dobry.
Słuchaj mnie. Widzę, że tu jesteś. Masz mało siły. Możesz pobrać z latarki trochę energii. Ona ci pomoże skontaktować się z nami. Daj do żółtego. Czy tu była tragedia? I już idziemy stąd. Z szacunkiem przyszliśmy tu. Nie będziemy cię tu nękać.
Dobrze widziałem, że był skok?
Nie, nie było. To moja latarka tak to zrobiła. Może jakiś przewidzenie miał. Daj do żółtego. Nie obawiaj się nas. My ci nic nie zrobimy. Przychodzimy tu w pokoju. Możesz ty się skomunikować przez nasz dyktafon, który posiadam załączony cały czas. Możesz zostawić tam jakąś wiadomość. Nie wpływa na żadnego z nas. Nie chcę się ujawnić, damy mu spokój. To jest cmentarz jednak, także nie wolno chodzić na takie rzeczy i tu nękać ludzi. Byłych ludzi dusz. No mapuje się, ale to wiesz, mapować się może. Mapować się on może, nie? No dobrze, teraz włącza Ghost Tube'a. Przyjdę tam dalej i włącza Ghost Tube'a. Albo tutaj włącza Ghost Tube'a. Tu w tym miejscu. Może się skontaktować przez urządzenie, które teraz byda włączą. Daję tutaj urządzenie. Może się skontaktować przez te urządzenie.
Zaginiony.
Widzicie, jak to mapowało? Przez to, jak tu mapowało, to przez to
Niewinny.
wiem, że jesteś niewinny, zaginiony. <laughs> Jaki On mnie chciał wykończyć psychicznie. Łukasz, nie rób mi takich rzeczy.
Dobrze, obiecuję.
Jest tu aktywność.
No było.
Ja. Kaj.
K2 tutaj na dole.
Tu? Pier. Pokoż.
Ale też, kurczę, nie jestem pewien, czy to nie sieje od instalacji tutaj.
No to instalacja, nie?
Od tej lampy. No tak, ale też te skoki były typowo po odpowiedziach, nie?
Pokoż.
Bo...
Ja tam nie mają nic. Ja tam nie miał nic, Łukasz. Muszę cię nakręcić, no bo mnie padła kamera.
Przechadzasz się czasem po tych murach? Po tych tutaj korytarzach wieży? Jesteś pochowany na tym cmentarzu tutaj, pobliskim, przykościelnym? No ciekawe. Ciekawe są te takie odpowiedzi na K2, które pojawiają się od razu, o, na komendę. Nie wiem, czy instalacja do tych lamp czasem nie powoduje jakiegoś skoku, więc to też może być błąd. Zobaczmy.
A tam zadawałeś jeszcze jakieś pytania?
Tutaj instalacji. Mhm. Ale nie widać, widzicie.
I pokazywały ci się skoki?
Tak.
Pokoż.
No oglądaj dalej.
Czekaj, czekaj, żeby nie prześwietlić. Tak z boku, wiesz?
Kroki słychać.
No, na górze. I to grubo. O, był skok przed chwilą.
Było słychać kroki.
Czy to ty przechadzasz się teraz tutaj po tych murach? O, był skok znowu.
Wpływasz na moje urządzenie, które trzymam w ręce? Na te urządzenie, co trzymam w ręce? Wpływasz na te urządzenie? Co? Chodziłeś teraz po tych schodach. Daj do żółtego.
Jesteś zmęczony? Chcesz, żeby cię zostawić w spokoju?
Dziwne. Słyszałeś to?
To chyba wszyscy słyszeli.
Może się skontaktować przez to urządzenie. Przez taką aplikację na pewno. Ona teraz rejestruje wszystko. My tu przychodzimy z szacunkiem. Jesteś tu z nami. Możesz ty podejść do tego urządzenia z tą zieloną lampką. Zginęliście tutaj? Czy tu zginąłeś? Czy tu zginąłeś? Czy tu zginąłeś? Pytam się. Czy ta historia 1040 jest prawdziwa? Możesz podejść do tego urządzenia z tą zieloną lampką i dać do żółtego.
Także widzowie, widzicie, w takich miejscach jak tutaj cmentarz, nie będę głośno mówił, nie ma aktywności. Jest jakaś tam aktywność na SLS-ie, coś tam było, mapowało. Tak więc tutaj na tym kościele opuszczonym, zmasakrowanym nie ma nic. Tak więc żegnam się z wami. Łukasz zrobi swoją sesję u góry. Pozdro. Siema.